Gdy w 1995 roku na rynek trafiła gra Caesar II, wielu graczy zastanawiało się, czy sequel kultowej już wtedy strategii ekonomicznej zdoła dorównać oryginałowi. Po dzień dzisiejszy odpowiedź brzmi: nie tylko dorównał, ale w wielu aspektach znacznie go przewyższył. Druga część serii autorstwa Impression Games, wydana przez Sierra Online, stanowi przykład doskonale przemyślanej ewolucji mechanik oraz udanego rozwinięcia fabuły, która w pierwszej części była jeszcze dość skromna i ograniczona. Caesar II to tytuł, który nie tylko pozwala zbudować miasto, ale daje graczowi władzę namiestnika całej prowincji Imperium Rzymskiego. W porównaniu do pierwszej części Caesar II wprowadza jeden kluczowy element zmieniający sposób, w jaki postrzegamy rozgrywkę: dwupoziomowy system zarządzania. Nie zarządzamy już tylko pojedynczym miastem, stajemy się gubernatorem całej prowincji. Oznacza to, że zanim przejdziemy do etapu urbanistycznego, najpierw musimy wybrać miejsce na budowę miasta na mapie strategicznej, zadbać o bezpieczeństwo granic, zaopatrzenie i relacje z innymi regionami. To ogromny krok naprzód względem pierwszej części, w której gracz był jedynie burmistrzem i skupiał się na mikrozarządzaniu jedną osadą. Dzięki tej zmianie gra nabiera głębi, gracz musi podejmować decyzje długofalowe i myśleć o konsekwencjach politycznych, ekonomicznych i militarnych swoich działań. Czy lepiej skupić się na rozwoju rolnictwa, czy może na eksporcie marmuru i wina? Czy należy inwestować w świątynię, by utrzymać poparcie obywateli, czy raczej rozbudować koszary, by odeprzeć potencjalne ataki barbarzyńców? Sercem gry pozostaje jednak budowa miasta. Caesar II pozwala tworzyć rozbudowane, złożone metropolie z siecią dróg, akweduktów, forów, teatrów, term, świątyń, willi i wielu innych budynków. Gra wymaga od gracza nie tylko logicznego myślenia, ale i estetycznego planowania. Źle zaprojektowane miasto szybko pogrąży się w chaosie. Mieszkańcy opuszczą domy, poziom przestępczości wzrośnie, a gospodarka upadnie. W porównaniu do części pierwszej poprawiono system dystrybucji usług i dóbr. W Caesar na przykład wystarczyło postawić budynek w odpowiednim miejscu. W dwójce trzeba zadbać o sieć dróg, przepływ towarów i odpowiednie połączenie dzielnic. System ten zmusza gracza do myślenia przestrzennego, a nagradza dobrze zaplanowane inwestycje i rozwój. Gra zawiera także elementy walki.
Na mapie strategicznej można rekrutować wojsko, budować forty i odpierać ataki wrogów. Choć system bitewny nie jest bardzo rozbudowany, dodaje on kolejną warstwę wyzwań i sprawia, że gracz nie może skupić się wyłącznie na budowie. Musi też zabezpieczyć swoje miasto przed zagrożeniem zewnętrznym. Wydana w połowie lat 90. gra prezentuje się dziś jako prawdziwa klasyka stylu 2D. Mimo ograniczeń technologicznych twórcom udało się stworzyć wizualnie atrakcyjną grę. Miasta tętnią życiem, ulice przemierzają obywatele, żołnierze, kapłani i handlarze. Budynki różnią się wyglądem w zależności od poziomu rozwoju dzielnicy, co daje satysfakcjonujące poczucie postępu. W porównaniu do części pierwszej, gdzie grafika była funkcjonalna, ale bardzo prosta i statyczna, Caesar 2 oferuje znacznie więcej detali, płynniejsze animacje i bardziej zróżnicowane środowisko. Zwłaszcza podczas późniejszych etapów gry, kiedy nasze miasta rozrastają się do ogromnych rozmiarów. Widać, ile pracy włożono w estetykę i przejrzystość interfejsu. Oprawa dźwiękowa zasługuje na osobną pochwałę. Kompozycje muzyczne w Caesar 2 idealnie wpisują się w klimat gry. Są spokojne, rytmiczne, oparte na stylizowanych motywach starożytnych. Muzyka nie dominuje, ale subtelnie buduje atmosferę, pomagając wczuć się w rolę namiestnika imperium. Dźwięki otoczenia, takie jak krzyki kupców, śpiewy z amfiteatru czy odgłosy budowy, potęgują imersję. W porównaniu z częścią pierwszą, w której ścieżka dźwiękowa była bardzo uboga i ograniczała się do podstawowych efektów, Caesar 2 oferuje pełnoprawny krajobraz dźwiękowy, który dodaje głębi całej rozgrywce. Jeżeli chodzi o wymagania sprzętowe, Caesar 2 był typowym przedstawicielem gier komputerowych połowy lat 90. Do uruchomienia gry potrzebny był komputer z systemem operacyjnym MS-DOS w wersji 5.0 lub nowszej, ewentualnie Windows 3.1 bądź Windows 95. Minimalna konfiguracja zakładała procesor typu 486DX2 taktowany zegarem 66 MHz, co wówczas zapewniało płynną pracę aplikacji. Gra wymagała co najmniej 8 MB pamięci operacyjnej RAM, a także karty graficznej obsługującej tryb VGA z możliwością wyświetlania 256 kolorów. Na dysku twardym należało zarezerwować około 15 MB wolnego miejsca na instalację plików gry. Aby cieszyć się oprawą dźwiękową, konieczna była karta dźwiękowa kompatybilna ze standardem Sound Blaster. W dzisiejszych czasach Caesar 2 można bez problemu uruchomić na współczesnych komputerach z wykorzystaniem emulatora DOSBox, który doskonale odwzorowuje środowisko systemowe z lat 90.
Caesar II to bez wątpienia jeden z najciekawszych tytułów strategii ekonomicznych lat 90. Złożona mechanika, rozbudowany model rozgrywki, bogata oprawa audiowizualna czynią z tej gry prawdziwego klasyka. W porównaniu do pierwszej części wszystko tutaj jest większe, lepsze i bardziej dopracowane. To nie tylko sequel, to przeskok jakościowy, który do dziś inspiruje twórców współczesnych city builderów. Dla każdego fana strategii, historii lub po prostu dobrze zaprojektowanych gier jest to pozycja obowiązkowa. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co sądzisz o grze. Każda opinia się liczy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, żeby nie przegapić kolejnych recenzji i materiałów o klasykach gier. Twoje wsparcie naprawdę pomaga mi rozwijać profil i docierać do szerszego grona odbiorców. Wielkie dzięki. Do zobaczenia.